Minęło dużo, dużo czasu, kiedy się ostatnio widzieliśmy. No, tak się zastanawialiśmy, czy nagrywać takie cynki z podsumowaniem poderbowym, ale jednak stwierdziliśmy, że nawet takie odsmażane kluchy będą Wam się podobały. I zaczynamy od soboty. To było dawno temu, prawie trzy tygodnie. I biegała nasza cannacore, która teraz biegnie, też będzie biegała w wyścigu po trzech tygodniach, to dwulatka, po Ulissesie to syn Galileo. I nawet się tam spisała w pierwszym starcie i wiadomo, stare rosyjskie przysłowie mówi dobra konia druga raza, czyli cannacore musicie liczyć, bo naprawdę powinna dobrze poprawić, tak jak zresztą każdy nasz młody debiut poprawiają te konie, bo się uczą tego biegania. A to bystra taka fajna kobyłka, to może sobie tu poradzić. Drugim koniem to był wielki Dakris, który to jestem i zadowolony, i niezadowolony, bo spodziewałem się, że lepiej przejdzie. Jednak były ekstremalne warunki atmosferyczne, strasznie grząska bieżnia. No, jakoś tam sobie poradził, ale myślałem, że już za drugim razem będzie dużo lepiej biegał. I też teraz będzie szedł do zapisu i ten trzeci start już powinien być taki optymalny i na dobrym poziomie. Mm, jeszcze biegał nasz Oryginal, to taki młody Arab debiutował w otwartym takim wyścigu za, z końmi zagranicznej hodowli. No i tam się dobrze spisał. Było widać, że były duże odstępy, ale on tam się jakoś starał i dobiegł na piąte miejscu, na piątym miejscu, ograł już biegane konie i w następnym starcie też pewnie po, poprawi. No i gancegal tak mu się ułożył wyścig i zrobiło się wszystko jak po sznurku. I, i gancegal też będzie biegał po trzech tygodniach. To jeszcze go omówię tu za chwilę, ale też będzie biegał z szansami, bo to naprawdę fajny koń, który jakby ma możliwości. I w niedzielę mm, e, no można podsumować tą niedzielę, jaka to taka trochę była nieszczęśliwa dla Szczepana. E, pierwszy wyścig przegraliśmy Blizborem, no ale tam tradycyjnie on nie lubi dużej wagi i ta waga jakoś go tam pokonała, pomimo tego, że był drugi, super biegał, ale nie udało się wygrać. Później się wydawało nam, że Comin' Through powinien lepiej biegać od Snowstorma. Zmieniliśmy jazdę. Okazało się, że Snowstorm jakby pasowały mu takie warunki. To się okazuje, że to jest nieduży, ale żelazny koń i jakby z powrotem Szczepan wróci w siodło Snowstorma, co zaraz wam powiem. No i Comin' Through trochę nam chyba mimo wszystko dystans na pewno mu pasował, ale nie ubywało mu terenu pod nogami i widać było, że e, taka bieżnia ciężka mu nie odpowiada. I myślę, że też następnym razem się poprawi. E, następny wyścig to prezesa Rady Ministrów. E, nasz Night Thunder e, super biegał, no można powiedzieć, że trochę postraszył Night Tornado. Też Szczepan zgubił tu bat. Tak trochę też pechowo ten wyścig wyszedł. Aśka zapakowała na Mary Elizabeth taki, takie tempo, że, że te konie nie mogły sobie dać rady w ogóle w dystansie. Na końcu zapłaciła za to, bo trochę odpadła tam na prostej, ale generalnie to jest żelazna, twarda klacz. Super, mi się bardzo podoba, super wyścigi robi. Teraz e, będziemy schodzili e, trochę niżej i myślę, że w grupach będzie punktowała. No i nagroda derby. A właśnie <laughs> tak się zastanawiałem nad tą nagrodą. Co roku wam serwujemy jakieś niespodzianki, horrory. Może nie niespodzianki, nie horrory, ale przynajmniej coś się dzieje. Zawsze są jakieś wydarzenia i tu również się nie obyło. Aśka mało jakby liczona przez wszystkich, taka uśpiona i to może słusznie tak wszyscy, niektórzy zauważyli, że zdjęliśmy z niej presję, że dostała słabszego konia, że mówiliśmy, że może sobie wygrać albo nie wygrać, żeby jechała sobie bez presji i, i że tu nie ma jakiegoś ciśnienia, bo to wiadomo. Akurat wszystko nam się złożyło, wszystko się udało. Myślę, że najbardziej zaprocentowało to, że nie goniliśmy tego konia. I, i pomimo tego, że wcześniej był dwa razy trzeci w dużych wyścigach, to nie był przez nas przyduszony i z taką naprawdę świeżością biegał te derby. Na pewno jakby była em, trochę lżejsza bieżnia, e, nasza Dalen by się policzył, bo naprawdę zrobił kapitalny wyścig, czwarty skończył. E, no niestety z jego takich predyspozycji e, psychologicznych on nie może między końmi chodzić, Szczepan musiał szerokim kołem jechać, przez co dużo nadrabiał, ale koń na pewno super biegał i jest to koń na na duże wyścigi, na przyszły sezon, może na końcówkę jeszcze tego, ale ja bym chciał dać mu taką spokojną drogę, żeby się rozwijał i żeby go nie przyciskać właśnie przez to, że jest taki trochę on psychicznie niepoukładany. I no, naprawdę oceniam bardzo dobrze jego start. Czwarte miejsce to jest super sprawa. No i Diamond Kitty, tak e, mm, oszczędzaliśmy ją trochę w tym, w, w tym wyścigu. Pobiegła tyle, ile chciała. E, jakby mm, była skazana na pożarcie, ale też nie było wstydu, bo kilka koni ograła i pokazała, że jakby może rywalizować z, z tymi końmi z górnej półki, może jakby jak będzie w formie, jak jej się wszystko poukłada, może zawalczyć i zresztą czwarte miejsce w Soliny też jakby ma swój wydźwięk i, i to wbrew pozorom nie jest taka ostatnia klacz. No i Lady Gabi, kolejny wyścig musiała biegać pod nadwagą. Było widać, że trzyma dystans, że szła do końca, że ta waga ją trochę przydusiła i, i myślę, że to dobry prognostyk przed, przed oksem dla niej i na pewno będzie biegała w oksie. No i The Kid Bobby B tradycyjnie to jest koń, który yy, no nie, nie potrafi, to tak chyba najlepsze jest określenie, nie potrafi biegać po grząskiej bieżni, niestety na taką ciągle trafia i, i dlatego sobie nie daje rady i zobaczycie, jak przyjdzie lżejszy tor, taki bardziej nośny, to na pewno stać go na niespodziankę, bo to naprawdę nie jest, y, to jest fajny koń i, i na pewno jeszcze nam coś ugra do końca sezonu. Sobotę zaczynamy od y, pierwszej grupy dla koni polskiej hodowli. Biega nasz Cyprus. On wygrał w wyścigu eksterierowym. No i będzie mu tu naprawdę ciężko w tym wyścigu zaistnieć. No tam Kalysbek Ulu biegnie na nim i myślę, że zna go przynajmniej, wie jak na nim jechać, czuje tego konia i może powalczymy o jakieś płatne miejsce, tak myślę. O Cannacore już mówiłem, ona biega po trzech tygodniach. Jakby z tych naszych dwulatków, które wszystkie startowały do tej pory, najmniej odczuła jakby ten pierwszy start, naj, najmniej była taka jakby porozbijana, czy, czy jakoś tam nie w humorze, także spokojnie sobie może tu biegać ten drugi start po trzech tygodniach i na pewno powalczy, już będzie w rozgrywce. Następny koń to Striełka, który, Striełka, która e, zawsze trafia na jakieś tam konie, pomimo że to są wyłącznie czwarta grupa, czy, czy, czy jakieś wyścigi z warunkami, ale tam zawsze jakieś dobre konie się znajdują. No i zobaczymy. No, ona na pewno ma jakieś możliwości, tylko też musi się jej wyścig ułożyć, żeby ona zaistniała. Miała jeden fajny wyścig, gdzie była gdzieś tam blisko, a później sobie już nie radzi. No i też tu następny wyścig to jest nagroda Demon Cluba. Demon Cluba. Mówiłem um, o Gancegalu i myślę, że też ten Gancegal tutaj trafił na parę niezłych koni, ale stać go na ogranie. To jest koń, który jakby po wykastrowaniu całkiem się zmienił. Wykastrowaliśmy go w zeszłym sezonie i od tamtej pory super biega, jest bardziej skoncentrowany. Dalej jest to trudny koń do prowadzenia, ale jest skoncentrowany na tym, co robi. No i stać go tu na powalczenie nawet o wygraną. I Pilecki, który no, w tym roku jakby już zrobił sto pięćdziesiąt procent normy, bo wygrał dwa wyścigi, pobiegnie pod ulgą wagi i, i na pewno mu tu będzie mm, trochę łatwiej z tą mniejszą wagą i tak jak mm, bez żadnego obciążenia tu biegamy, nie nastawiamy się na wynik, ale to dobry koń i też go stać, jak jest w formie, powalczyć z dużo lepszymi przeciwnikami. No i Trollstroem e, ładnie nam wygrał ostatnio i, i podobał mi się ten koń i teraz pobiegnie drugi raz i na dłuższym dystansie, jeżeli się ułoży, jakby jak już mu przejdzie to takie ostre chodzenie w dystansie, to miejmy nadzieję, że stać go będzie na powtórzenie tak dobrego wyścigu jak ostatnio. Chociaż wolałbym, żeby dystans był trochę dłuższy i na pewno wtedy było łatwiej się rozkręcić. No a niedzielę zaczynamy od mocnego uderzenia, od nagrody Syreny. Zapisało się bardzo mało koni, tylko pięć i jakby wracamy do takiego fabrycznego ustawienia tych naszych dwóch koni. Snowstorm pojedzie Szczepan i no tak jak już mówiłem, że to żelazny koń i jakby no daje sobie radę, jest twardy i myślę, że to tysiąc czterysta będzie mu odpowiadało. A Szczepan go zna, wie co z nim zrobić. Znowu na comin' through pojedzie Aśka, może właśnie pasuje temu koniowi taka trochę lżejsza ręka, bo on jakby się starał trochę lepiej pod Aśką, ale też nie biegał nigdy w życiu na takich W taki, na takim ekstremalnym torze, tak jak był ostatni wyścig, co Szczepan jechał, i to nie można jakby gdybać, co mu pasowało, co nie pasowało. No. Jak nie, nie będzie takiego oberwania chmury i takiego grząskiego toru, to myślę, że powinien się tu policzyć, bo jakby jest trochę mniej koni, on zawsze odstaje, będzie miał łatwiej finiszować. Może to będzie akurat jego dzień. Zobaczymy. No i z dwuletnich koni, e, które nie biegamy, mamy takiego mm, e, Potał Majas, e, Ogierka Sindicato. No też taki nie za duży, sprytny konik. I myślę, że starczy go na jakiś tam e, e, zamieszanie w tym wyścigu, bo jest bystry, był tam kilka razy na, na zielonym torze i jakby nie gapi się, jest jakby taki ogarnięty, co jest najważniejsze u tych dwuletnich koni. Szybko staje na chód. Nie wiadomo, jak zareaguje na tempo, bo jak będzie tempo mocne od początku, może go zatkać i nie chce się ścigać i będziemy musieli czekać do następnego startu, żeby go ocenić. No i kolejny wyścig to jest dla wyłącznie czwartej grupy na tysiąc czterysta. Pozdrawiamy Juśka Gęborysa, który zawsze mu przepowiadał, że on raz w sezonie wygra czwartą grupę. Także tu jest czwarta grupa, jego dystans, on lubi tysiąc czterysta. Zobaczymy, jak mu się wszystko e, e, spodoba i, i będzie chciał galopować. Z powrotem wraca Aśka do, do siodła i jakby, no bo takiej mocniejszej ręce Bolota jakby chce mu dać trochę luzu i żeby pod lżejszą ręką Aśki e, pobiegł, i jak nic z tego nie wyjdzie, no to z powrotem Bolot do niego powróci. I derby arabskie, e, no właśnie taki się zrobił e, niegroźny wyścig, bo e, nie jest dużo koni zapisanych. Zawsze te derby, pamiętam, było po piętnaście, dwanaście, a nawet i więcej niż piętnaście koni. A w tym roku jest tak skromnie i jakby w tym mm, tłoku nie będzie aż tak, aż tak źle w tym tłoku się tam odnaleźć temu Hesowi. Na pewno to koń, który jakoś tam idzie do końca, walczy. Widać było Wianowa, że dystans mu nie straszny i mamy nadzieję, że jakoś tutaj powalczy i postraszy faworytów. I chciałoby się, zawsze są derby się jakby rządzą swoimi prawami. Zawsze liczymy na jakąś niespodziankę i tak samo teraz.
I gonitwa ostatnia w niedzielę pobiegnie Blizbor, o którym też mówiłem, i Mazovia Queen, tym razem blizbor bez nadwagi. No i to jest taki żelazny koń, który powinien powalczyć i tu liczymy, że, że powinien być w rozgrywce. Tu są konie, które... No, kilka koni jest dobrych, z którymi się naprawdę musimy liczyć, ale no, myślę, że on mało biegał, nie jest zmęczony sezonem, na pewno jest w formie i, i powinien sobie tutaj dać radę i rozgrywać ten wyścig. Mazovia Queen to taka <laughs> uniwersalna klacz, która biega i na krótko, i na długo. I to też zależy, jak przyjmie start i, i będzie tutaj ten wyścig się ułoży, jak będzie galopowała. Na pewno stać ją na zrobienie jakiejś niespodzianki, a równie dobrze może się całkowicie rozłożyć, bo no, zdarzało się tak w przeszłości, że ona jest taka nieobliczalna i jakby ciężko przewidzieć w stu procentach, jak się w danym wyścigu zachowa. I to wszystko życzę. Nie wiem, jakąś kumulację septymy macie? To walczcie o septymę i o kwintę, i o każdą dwójkę, trójkę i porządek. Pozdrawiam i życzę e, no, połamania długopisów przy typowaniu tych wszystkich kombinacji.